Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to dzisiaj mamy nowego skina, czyli elitarna napastniczka Sephira za tysiąc dwieście wraz tutaj z takim stylem i mamy do niej tutaj takie kolorki. I oczywiście mamy do niej plecak piłka w grze, korkolcowy kruszyciel za pięćset, w którym też możemy tutaj sobie zmieniać kolory, pierwszoligowy piłkarz za pięćset, wuwuzela za osiemset, atak na bramkę za pięćset, podbijanie za pięćset, kiwanie piłką za pięćset, czerwona kartka za dwieście, zestaw bohaterki futbolu za tysiąc trzysta, jeśli mamy jedną piłkarkę, raźna rozgrywająca za tysiąc dwieście, elegancka egzekutorka, precyzyjna podająca, dynamiczna dryblerka, zestaw mistrzowie boiska za dwa i pół tysiąca, popisowy pomocnik za tysiąc dwieście, niebezpieczny napastnik, solidny stoper, groźny główkowicz, kruk za dwa tysiące, deskrukcja za dwa tysiące, żelazny dziób za osiemset, opierzony lotnik za osiemset, zestaw nigdy już za dwa tysiące dwieście, jeśli mam lotnię, zadziorny futrzak za tysiąc dwieście, paka futrzaka za czterysta, królewski zadzior za osiemset, Victoria Saint za tysiąc dwieście, siekierka i kijek za pięćset, piechurka popychacza za osiemset, astra za tysiąc pięćset, nabijana siekiera za osiemset, swawolne podrygi za pięćset, mały bączek za pięćset, szpanerski chód za trzysta, Futurama nadal w sklepie, poprzez Spider-Verse to samo, Marvel nadal w sklepie, Bohaterowie Tamriel nadal w sklepie, pakiet zadań awansu Vikory to samo. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.